Siemacie kochani, Marcin z tej strony. Tak jak obiecałem, powracam e, z przepisem. Dzień osiemnasty mojego sokowania. E, dzisiaj pokażę Wam taki mój najbardziej ulubiony przepis spośród tych e, osiemnastu dni, czyli to będzie jabłko, w sumie dużo jabłek. <laughs> Wow, wracaj. Tak nie uciekniesz. Cytryna. Ostatnia, dałbym więcej na taką ilość. Imbir i seler naciowa. Ja będę robił go dużo, bo myślę, że z dwa i pół trzy litra soku mi z tego wszystkiego wyjdzie tutaj. E, na taką pojedynczą porcję myślę, że z trzy takie większe jabłka, e, dwie łodygi selera, e, pół do jednej cytryny i z centymetr e, imbiru. Cytryna, imbir, wszystko do, do smaku, tak jak lubicie. E, bawcie się po prostu tym wszystkim. E, ja mówię, pre-, preferuję ten przepis troszeczkę bardziej kwaskowaty, wtedy on jest taki orzeźwiający jak lemoniada. E, i, i naprawdę spróbujcie, jest super. E, bo oprócz tego seler naciowa ma świetne, niesamowite właściwości oczyszczania nerek, układu krwionośnego. Jabłka świetnie ruszają waszą limfę. E, cytryna jest mega na odporność, imbir jest świetny właśnie na, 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 na wirusy, bakterie. To jest po prostu czosnek, który nie zionie od was, taki po prostu naturalny antybiotyk. Również świetnie oczyszcza krew, wspomaga układ oddechowy. Rewelacja, ten przepis jest prosty, ale naprawdę skuteczny. W międzyczasie odpowiedź dla, dla Pablo, co według mnie jest lepsze, czy sokowanie, czy blendowanie. Tak więc zapraszamy, tylko jeszcze nie mam popychacza, chwilka. Okej, lecimy dalej. Będę mówił do was i jednocześnie wyciskał, aczkolwiek pewnie i tak nie cały czas, bo mi to trochę zajmie, a bez sensu, żebyście tak patrzyli, jak ten sok powstaje. Najważniejsze są składniki. Eee, ale co z tym sokowaniem i blendowaniem? Ja zazwyczaj nie wnikam w takich kwestiach, eee, w jakieś tam po prostu wyniki badań laboratoryjnych, coś tam, jakieś tego typu sprawy, ponieważ e, grono zwolenników blendowania e, przedstawia wyniki badań, które wywyższają blendowanie ponad sokowanie. E, Uważają zwolennicy blendowania, że blendowany szejk mniej się utlenia, dłużej zachowuje swoje e, właściwości, minerały, witaminy, enzymy, a soki niby krócej. Mogę się z tym nawet zgodzić, nie ma sprawy. Ale dla mnie nie ma dyskusji, po prostu jedno, coś co możesz przetestować na samym sobie w domu i, i, i polecam, żebyście to zrobili. Spróbujcie sobie być kilka dni tylko i wyłącznie na szejkach. Nie wiem, właśnie do takiego momentu, kiedy już zobaczycie, że oczyszczanie e, zwolniło e, i, i, i wszystko się uspokaja, i wtedy przejdźcie na soki. I zobaczycie, że z powrotem wasz organizm zacznie wywalać, znowu zacznie, e, zaczniecie mieć objawy detoksu e, i, i, i takich rzeczy, które mogę sprawdzić na sobie, nie zastąpią mi żadne badania laboratoryjne i żadne po prostu nawoływania tych czy innych ludzi, że to jest lepsze, czy tamto jest lepsze. Jak zawsze po prostu polecam wszystko sprawdzić na sobie. I jak tylko sprawdzicie na sobie przez kilka dni, będąc tylko i wyłącznie na szejkach, a potem przeskoczycie na soki, nie ma opcji, zauważycie sami, co jest dla was lepsze, że okej, no poczujecie się <laughs> gorzej, bo jakieś symptomy detoksu oczywiście wam e, zaczną wychodzić, ale właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. A, a różnica jest wielka, różnica jest naprawdę ogromna. E, ja na, na, na szejkach już praktycznie nie czuję, żeby cokolwiek ze mnie wywalało. E, dlatego też bardziej teraz staram się iść w kierunku soków, ponieważ są one bardziej skuteczne. Dalej skuteczna by była bardziej woda, ale woda nie pozwala mi funkcjonować normalnie i, i żyć, pracować, podejmować wszystkie tam sprawy, które, które w ciągu dnia mam do zrobienia. Także soki wygrywają w tym momencie e, i są naprawdę, naprawdę bomba. I dla mnie osobiście soki są lepsze niż szejki, ale lepsze do czego? Lepsze do oczyszczania organizmu, lepsze do odbudowy organizmu, e, ale jeśli chodzi o to, e, że na co dzień macie wybór, co podjąć, co jest lepsze, no to nie wiem, no to już jest wasza indywidualna sprawa, zależy co preferujecie. Szejk was na dłużej zamuli w żołądku niż sok. Ja na co dzień, jak, jak nie jestem na, na jakimś tam programie oczyszczającym, I sokuję, i blenduję. Nie, nie, nie robię ani sokowania, ani zblendowania jakiejś paranoi. Eee, zazwyczaj nie zabieram ze sobą soków, jak gdzieś wychodzę z domu, ani nie robię szejków na zapas, ponieważ jak wychodzę z domu, to mam plecak naładowany owocami e, i po prostu je zjadam. Nie robię nic na zapas. Jak jestem w domu, mam możliwość szejkować, to sobie robię szejka i wypijam go na świeżo. Jak mam ochotę na sok, jestem w domu, to sobie robię sok, wypijam go na świeżo. Staram się nie robić nigdy zapasów. Zapasy robię, jak e, jestem właśnie tak jak teraz na poście sokowym, ponieważ przy takich ilościach soku jak ja wypijam w ciągu dnia, no to nie chce mi się co po chwilę robić sobie po trzysta czterysta mililitrów soku. E, tak więc podsumowując temat, jeśli chodzi o detoks, nie ma dyskusji, nie ma dyskusji dla mnie, możecie to sami sobie sprawdzić, nie pozwólcie sobie wmawiać czegoś, bo sprawdźcie to sobie sami, bądźcie przez jakiś czas na szejkach, przeskoczcie na soki i zobaczcie, jakiego kopa wam dadzą e, soki, e, gdzie będzie się wam wydawało, że już względnie oczyściliście się na szejkach. E, a jeśli chodzi o życie codziennie, na co macie ochotę, to nie ma po prostu co jest lepsze, co jest gorsze. Jeśli macie ochotę na sok, pijcie sok. Jeśli macie ochotę na e, szejka, zróbcie sobie szejka. E, w tym przypadku nie ma dla mnie co jest lepsze, co jest gorsze. Po prostu to, co wam podpowiada e, ciało, weźcie sobie po prostu, e, zróbcie i, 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 i tyle. Mówię, wszystko ma swoje zalety. Shake ma włókno, na dłużej cię na, napełni, sok szybciej wejdzie w krwiobieg, szybciej doda ci powera, więcej z niego uzyskasz. Ale to jest kwestia indywidualna, mówię, ja na co dzień łączę to wszystko, ale jeśli chodzi o detoks, nie ma dyskusji, tylko sok. Póki co to na tyle, na razie się rozłączymy. Wrócę, jak będziemy ku końcowi. Dobra, jesteśmy ku końcowi, prawie skończyłem seler. Zobaczcie, tu już jest sok zrobiony. Teraz wrzucimy imbir, jeden kawałek i drugi. Specjalnie też zachowałem na koniec imbir i cebulę, cebulę, cytrynę. Cytrynę staram się obierać do takich przepisów e, obieraczką do ziemniaków, do marchewek, do warzyw. Nie wiem, na ile to widać. Zobaczę z tyłu.
O, widzicie tą białą część, ile tego wszystkiego zostaje? To jest nam jak najbardziej potrzebne. Za każdym razem starajcie się właśnie jak najmniej odrzucać ze swoich cytrusów. Nawet z pomarańczy i grejpfrutów tak samo. Także ten sok nie będzie wtedy smakował, jak będziecie robić typowo pomarańczowy sok, zachowacie tyle tej białej skórki, jak, jak jesteście do tego przyzwyczajeni. Ale nie musicie robić tego z wszystkich pomarańczy. Jeśli robicie sok powiedzmy z pięciu pomarańczy, zostawcie jedną, która jest tak nieobrana, a na pewno będziecie mieli więcej e, dobrych rzeczy, których pozyskacie e, z tych cytrusów. No, tu już kończymy ostatnie łodygi selera. Czy mi się to zmieści? Mam nadzieję. Troszkę więcej niż przewidywałem, ale tu się nic nie zmarnuje. Pochłaniam ogromne, ogromne ilości soku, co polecam przy długotrwałych postach sokowych, tak jak już mówiłem wcześniej. Spoko. To wszystko, no i pozostała degustacja jeszcze oczywiście. Coś tu mamy? Jasne. Troszkę cytrynki i byłaby rewelacja, ale jest super. Polecam ten przepis. Naprawdę ma powera, naprawdę orzeźwia i naprawdę przede wszystkim was oczyszcza. Także pijcie soki, jedzcie o surowe owoce i warzywa, a nie pożałujecie tego. Pozdrawiam i do zobaczenia. Może jutro, jak nie to pojutrze. Pa!